Dwudziesty piąty dzień lutego, to jest wtorek, dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawiła się karta As mieczy. No i przy wibracji dnia to nawet się trudno dziwić, że ta karta akurat do mnie zagadała. Zostawiamy dzisiaj wszystko za sobą. E, wszystko, co nas bolało, wszystko, co było nie tak, wszystko, co nas dotknęło, oszukało, pozbawiło wszelakich naszych możliwości prywatnych. Zostawiamy to za sobą bez względu na dolegliwość, bez względu na kłopoty. Proszę pamiętać, że to jest karta, która namawia do uwolnienia i daje jednocześnie pewnego rodzaju taką opiekę państwa psychiki po takim kroku. Karta, która mówi: zrób tak, bo będziesz w dalszym ciągu cierpiać, cierpieć, cierpiała, cierpiał, czyli zostaw to. Takie jest przesłanie kart Tarota na dzisiaj, a my się polecamy jak zwykle dobra wróżba kropka p l.